jedenastego lutego w pięciu województwach, między innymi w województwie śląskim, rozpoczynają się ferie. Większość uczniów w tym okresie wyjeżdża, niektórzy jednak spędzą czas wolny w swoim mieście. Nie musi oznaczać to nudy. Jak co roku szkoły i instytucje planują ferie tak, żeby były atrakcyjne dla dzieci i młodzieży. O feriach w Zawierciu opowiedział nam Marek Kozieł, zastępca prezydenta do spraw społecznych.
Przygotowaliśmy bardzo dużo atrakcji dla tych, którzy zostają w mieście. I tak na przykład wiele naszych jednostek organizuje ferie w mieście. Na przykład Miejski Ośrodek Kultury prawie codziennie organizuje seans filmowy, również w technologii trzy D. Klub Filmowca dla starszej młodzieży organizuje Noc Horrorów w kinie. Pracownia plastyczna, pracownia modelarstwa lotniczego organizują właśnie zajęcia dla młodzieży. Ośrodek Sportu i Rekreacji udostępnia wszystkie swoje obiekty. Basen, lodowisko, a także hale sportowe. Będą się tam odbywały darmowe lekcje pływania, a także jazdy na nartach, na łyżwach, przepraszam. Również wiele atrakcji takich jak mecze piłki nożnej czy siatkowej. Miejska Biblioteka się włącza w tą akcję, jak również Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej dla swojej młodzieży organizuje wycieczki, ale także zajęcia rekreacyjno-sportowe. Właśnie tutaj na takim plakacie staram się przedstawić i zareklamować te zajęcia dla młodzieży. To, co się dzieje w mieście, można przeczytać na tym plakacie, jednak widać, że tych ofert jest tak dużo, że myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Nie ma ograniczeń. Zajęcia na przykład na basenie są bezpłatne. Można wejść, nie płacąc, oczywiście dla młodzieży szkolnej. Wystarczy przyjść. Przyjść, być chętnym, być przygotowanym na zajęcia.
Również w Myszkowie oferta jest atrakcyjna.
Znaczy ja mogę powiedzieć przede wszystkim o tych ze własnego podwórka, czyli atrakcje w, dla dzieci w Miejskim Domu Kultury podczas ferii. Aczkolwiek od razu powiem, że to nie są jedyne atrakcje. Również w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji można aktywnie spędzić czas na sportowo, a u nas troszkę bardziej kulturalnie. U nas zajęcia odbywają się od poniedziałku do piątku, od dziesiątej do czternastej. Przez cztery godziny dzieciaki znajdują się tutaj u nas i nasi instruktorzy od baletu, od orkiestry, chóru, tańca breakdance, modelarze nasi prowadzą z dzieciakami zajęcia. Mamy nadzieję, że bardzo zróżnicowany program, aktywnie dzieciaki mogą spędzić czas i każdy znajdzie coś dla siebie. Plus jakieś wycieczki na pewno się odbędą, bo rok rocznie wyjeżdżamy z dzieciakami, gdzieś tutaj blisko na Jurę. Jeszcze nie wiemy, gdzie to będzie, ale na pewno taka wycieczka się pojawi, uzgodnimy sobie to z rodzicami.
Siewierz także proponuje wiele ciekawych rozwiązań dla swoich mieszkańców.
Jak co roku Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury przygotował dla dzieci i młodzieży spędzających ferie w domu, czyli mieszkańców miasta i gminy Siewierz, ciekawą i różnorodną ofertę kulturalną. Dla naszych najmłodszych przygotowaliśmy warsztaty taneczne tańca nowoczesnego i breakdance, które poprowadzi Margita Majka, instruktor tańca współpracujący z naszym ośrodkiem kultury już od wielu lat. W drugim tygodniu ferii dzieci będą mogły doskonalić swoje umiejętności muzyczne, uczestnicząc w warsztatach wokalnych prowadzonych przez pana Mariusza Torbusa. Ponadto przez cały tydzień w godzinach od dwunastej do trzynastej dzieci i młodzież z terenu miasta i gminy Siewierz będą mogły bezpłatnie korzystać z bilarda, piłkarzyków czy grać w tenisa stołowego. Zapewne każdy, kto będzie uczestniczył w zajęciach zorganizowanych przez nasz Ośrodek Kultury, znajdzie coś odpowiedniego dla siebie i będzie mógł rozwijać swoje zainteresowania, umiejętności i pasje.
Ferie to przede wszystkim czas odpoczynku i dobrej zabawy, którą można zorganizować na wiele sposobów.
Kręgle są takim sportem, który zbliża rodziny, który powoduje, że jest zdrowy duch rywalizacji i jak najbardziej ludzie przychodzą i mam nadzieję, że przychodzić będą. Są zarówno amatorzy, którzy przychodzą sobie porzucać normalnie, ale są również ligowcy, którzy przychodzą do nas rozgrywać takie profesjonalne ligi. W każdą środę mamy taką profesjonalną ligę, ale dodatkowo organizujemy też różnego rodzaju turnieje. Mamy bogaty pakiet rodzinny, dodatkowo mamy różnego rodzaju promocje, więc wszystko zależy od dnia, ale wydaje mi się, że no, w kwestii tak trzydziestu złotych spokojnie można sobie zagrać pełną godzinę, tylko trzeba po prostu trafić na dni promocyjne, a tak na dobrą sprawę dni promocyjne mamy praktycznie zawsze. Coś zawsze się dla każdego znajdzie.
Ferie mają swój urok bez względu na to, gdzie się je spędza. Istotą ferii jest bowiem odpoczynek od szkoły. Katarzyna Całka, I T V Region.